Pan Konrad pyta natomiast, jak domagać się szacunku, będąc dżentelmenem, kiedy otoczenie uważa nas za naiwniaków, frajerów. Troszkę o tym pisałem już na blogu, ale tutaj bym po prostu powiedział, że najlepiej być po prostu konsekwentnym w tym, co się robi, zdecydowanym, pewnym siebie. Nie pokazywać, że się wahamy, nie pokazywać, że się zastanawiamy, że oczekujemy takiej krytyki ze strony otoczenia. Jeśli się przyjrzycie komentarzom pod filmem siedem sytuacji, w których mężczyzna ma pierwszeństwo przed kobietą, no to tam się znajdzie bardzo dużo krytycznych ocen osób, które uważają, że to jest frajerstwo, że to jest naiwność, um, ustępowanie kobietom, czy, czy bycie uprzejmym. Um, Moim zdaniem w ogóle nie. Jeśli ktoś jest asertywny i wie, dlaczego to robi, wie, kiedy przestać to robić, w stosunku do jakich osób jest uprzejmy, a które osoby na to nie zasługują, to nie ma tutaj takiego problemu. Więc polecam konsekwencje, robienie tego, do czego jesteśmy przekonani. Oczywiście trzeba się przekonać do tego, trzeba wyrobić sobie taki jasny światopogląd, to może trwać, ale wraz z wyrobieniem sobie tego kręgosłupa przychodzi też takie poczucie, że albo nie przejmuję się tym, co inni o mnie myślą, no albo inni faktycznie będą szanowali to, to, ten nasz światopogląd, tę naszą postawę. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz otrzymywać odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Nazywam się Łukasz Kielban i zapraszam również na mój główny kanał. Zachęcam jednocześnie do zakupu mojej książki. Link do sklepu znajdziesz w opisie tego filmu. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do materiałów dodatkowych, szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz zniżek na moje produkty. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!